Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzień dobry Państwu. Prosto z Placu Litewskiego. Kobiety z Trzaskiem. Czyli przyjechałyśmy tutaj, ponieważ reprezentujemy z całego województwa różne środowiska. To są kobiety, które są na co dzień społeczniczkami, pani europoseł, posłanki, pani wiceprezydent, radne i gminne, i powiatowe, ale również kobiety, które na co dzień opiekują się dziećmi, które realizują się zawodowo i osobiście. I chciałybyśmy powiedzieć o naszym kandydacie. Dlaczego popieramy Rafała Trzaskowskiego? Dlaczego akurat w Dniu Kobiet tak ważne jest poparcie naszego kandydata? Co to znaczy dla nas kobiet działających na terenie województwa lubelskiego? Dlaczego akurat ten kandydat? Dlaczego popieramy kandydata, który tak naprawdę będzie realizował postulaty kobiet? Postulaty kobiet, które były wyartykułowane przed wyborami parlamentarnymi, które realizujemy w Sejmie, ale napotykamy się na blokadę obecnego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudę. I wiemy, że Rafał Trzaskowski jest gwarantem realizacji postulatów, bo każda z nas chce się rozwijać, każda z nas chce zadbać o swój rozwój zawodowy, chce się realizować również osobiście, chce się troszczyć o swoje dzieci, o swoją rodzinę, przede wszystkim o swoje córki, siostry, matki, koleżanki, przyjaciółki. Dlatego leży nam na sercu, żeby dzisiaj wybrzmiało jasno i dosadnie, że jesteśmy wszystkie tutaj zgromadzone, ale myślę, że wiele kobiet w Lubelszczyźnie za kandydaturą Rafała Trzaskowskiego. W tej chwili poproszę o głos panią europoseł Martę Wcisło.
Dzień dobry. Witamy Państwa bardzo serdecznie w Lublinie, w wyjątkowym miejscu, bo to tutaj w Lublinie w pierwszym rządzie Ignacego Daszyńskiego zasiadała pierwsza kobieta, Irena Kosmowska. Bo to tu w Lublinie rząd Ignacego Daszyńskiego dał prawa wyborcze kobietom. Jako pierwszy rząd w Europie dostałyśmy prawa wyborcze. Nasze babki, nasze matki walczyły podczas różnych okoliczności o nasze prawa. My dzisiaj mamy inną broń. Dzisiaj naszą bronią jest kartka wyborcza. Dziś możemy wybrać prezydenta, który wielokrotnie udowodnił, że szanuje kobiety.
I to nie jest tylko jego slogan wyborczy, to są fakty. Był z nami na marszach, protestach, wspierał nas w różnych okolicznościach. Szanuje i ceni kobiety, prawa kobiet i będzie je realizował. Rafał Trzaskowski jest prezydentem, który jest po stronie kobiet. Więc proszę was, dziewczyny, Polki, idźcie na wybory, weźcie sprawy w swoje ręce. Nie słuchajcie sloganów, popatrzcie na fakty. Nasz los zależy od nas i jest w naszych rękach. Nasz los to przyszłość kobiet. Kobieta, silna kobieta to silna Polska, a silna Polska to dobra przyszłość dla nas kobiet i dla naszych rodzin. Idźmy na wybory i głosujmy na Rafała Trzaskowskiego.
Brawo!
Mogę mikrofon? Przepraszam.